Mam Wam dzisiaj do pokazania coś prześlicznego, nastrojowego, świątecznego, zimowego i grającego. To są książki. Czekajcie. Pod patronatem aktywnego czytania z pozytywką Dziadek do orzechów. W ogóle to jest seria Święta z pozytywką. Dziadek do orzechów, jaki piękny! I Noc Wigilijna. To jest wydawnictwo A W M, któremu bardzo, bardzo dziękuję. Sprawiliście nam ogromną frajdę. Mam na myśli ludzi wkręconych w świąteczne książkowe klimaty. Zaglądamy i słuchamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz drugi blog, który jest jednocześnie podcastem, nie tylko dla mam. Tak Wam macham, bo się błyszczą. Zobaczcie, jakie to są takie grubaśne książki, dlatego że one zawierają <laughs> pozytywkę w środku. Ten mechanizm, on robi taką grubość, a sama książka to są cienkie kartki i pięknie zilustrowany oraz przetłumaczony wiersz, bo zaczynamy od Nocy Wigilijnej. Najbardziej chyba ze wszystkich wierszy on się bardzo często pojawia w książkach świątecznych. Został przetłumaczony przez Katarzynę Wanewską. Pokazuję Wam ilustrację. No ale co tam, co tam, nie możemy przecież bez nakręcenia pozytywki tak sobie tylko słuchać, jak Wam przeczytam fragmentu wiersza i oglądać ilustracji. No musi być całość. I uwaga, jak nakręcicie, trzeba poczekać do końca, aż piosenka wybrzmi. To jest jedna z bardzo znanych kolęd angielskich. No i jak brzmi wiersz? Szybko jak wiatr gnał w przestworzach wśród śmiechu gwiazd i krzyku. Naprzód kometko, pyszałku, amorku, tancerzu, fircyku, nad dachy domów, nad ganki, wio błyskawico złośniku. Leć, profesorku, w dal śnieżną, szybciej, szybujcie w szyku. Tu oczywiście mamy Mikołaja, wiezie dla dzieci prezenty. Ja nakręciłam tak, żeby to nie grało przez dłuższy czas, bo chcę być też słyszana. No i to jest właśnie klimat dla dzieci, które oczekują tego Mikołaja na sankach, pędzącego po nocnym niebie z reniferami. I jeszcze posłuchajmy kawałka i pokażę Wam kilka ilustracji w środku. Proszę bardzo, święta z pozytywką, Dziadek do orzechów, mamy pozytywkę, nakręcamy i pokażę Wam, jak wygląda książka w środku.
Przeczytam fragment. Opowieść zaczynamy w Wigilię, to chyba najdłuższy dzień w roku, przynajmniej tak twierdzą dzieciaki spragnione już gwiazdki widoku. Fryderyk i Klara, rodzeństwo, czekają też, licząc minuty. Na śnieg spoglądają za oknem, na świat cały bielą osnuty. W salonie przy strojnej choince tak miło obojgu się siedzi. Wtem dzwonek do drzwi głośno dźwięczy. Gość ważny ich dzisiaj odwiedzi. Mamy tutaj całą historię. Dziadek do orzechów jest dosyć dobrze znany. Jak to wygląda? Proszę bardzo. Piękne są te ilustracje i bardzo, bardzo doceniam tekst przetłumaczony przez Katarzynę Wanewską, bo tak jak przy wierszu Noc Wigilijna, tak i tutaj wcale to nie jest takie bardzo proste. I zobaczcie, jak tutaj jest kolorowo, no i tak właśnie świątecznie. Komu spodobają się te książki z pozytywką? No myślę, że spodobają się wszystkim dzieciom, które są wkręcone w klimat świąteczny i lubią takie nastrojowe historie. No a tutaj mamy do czynienia z klasykami, co też ma znaczenie, bo myślę, że jak ma się taką książkę, to się do niej wraca z przyjemnością ten zimowy czas w roku i może z nami zostać na wiele lat, jak to klasyki.